Nadszedł ten dzień, 29 września. Trzeba odpalić ogrzewanie. 7,5 stopnia na dworze, coraz chłodniej. 21 stopni na dole. No ale na górze już trochę chłodniej. Zapraszam do odcinka. Jak widzicie, tak wyglądają, pewnie widzicie gdzieś tu, tak wygląda temperatura w pokojach w ciągu dnia. Ale o ile temperatura spoko, tak wilgotność wraz z obniżką temperatury spada. Także myślę, że trzeba sobie odpalić już ogrzewanko. No i co? Zróbmy to. Źródło ciepła. W zeszłym roku sobie zapisałem, odpalałem 4 października. No teraz jakoś chłodniej się zrobiło wcześniej, więc 29 września. A taka ciekawostka, 2 października będą odczyty, także może nagram Wam film, ile kosztuje mnie ogrzewanie 100, tam 30, 140 metrowego domu w ciągu roku. Ja mam rozliczenie roczne, także, ale to jest osobny temat. Dobra, zobaczmy, jak to się odpalało, już nawet nie pamiętam. Tryb pracy komfort to nie. A, bo to źródło ciepła, dobra, ogrzewanie, ustawienia, harmonogram. Jak tam było ustawiony ten harmonogram, bo już nawet nie pamiętam. Ogrzewanie od 1:30 grzeje do 2:15 w nocy podgrzewa, później jest obniżanie do godziny 6 i później mamy grzanie od 6 do 12:15 grzeje. O 12:15 jest obniżanie temperatury i od 18:45 znowu mamy grzanie do 21:45 i na noc obniżanie aż do 1:30. Od poniedziałku do niedzieli taki harmonogram i takie coś mnie interesuje najbardziej. Ustawienia temperatury, harmonogram. No i tutaj mamy ten, co tu mamy? Ustawienia temperatury, zobaczmy. Grzanie 22 stopnie, obniżanie 21,5. Takie coś mi odpowiada najbardziej. Przełącz lato, zima, mamy tryb letni, ale powiem Wam tak, jeszcze podejrzewam, będą wahania temperatury, więc ja nie będę ustawiał trybu stała zima, tylko wezmę sobie tryb letni i żeby nam się piec wyłączał, jakby temperatura wzrosła do 16 stopni. No, wrzućmy nawet na 15 stopni, nie przy 15, bo to 15 stopni to jeszcze jest akceptowalna temperatura.
No akurat mamy teraz obniżanie, ale widać, że piec wystartował. Chodźmy do pieca, zobaczmy, co tam ciekawego się dzieje. Piec, jak widzicie, ogrzewanie ruszyło, a jak ciśnienie w instalacji 1,3 bara, czyli spoko. Trochę mało, tak szczerze mówiąc, ale niech to wszystko się ruszy, bo był 1 bar. Tak około Buderus zaleca, żeby było w granicach 2 barów, więc no niech to sobie popodbija. Mamy ikonkę pieca, ogrzewania, więc to już wszystko pracuje. Zobaczmy jeszcze, jak pompka chodzi. No, pompka chodzi. Temperatura jakaś ustawiona jest na mieszaczu. Z tego co pamiętam, to u mnie było ustawione coś około... A już nawet nie będę mówił, nie będę strzelał, bo nie, szczerze nie pamiętam. No i zobaczmy, jak szybko się nagrzeje pomieszczenie. Tak jak widzicie teraz temperatury, jeszcze raz Wam pokazuję to przed chwilą, zobaczcie, dosłownie screenshot robiony. I zobaczymy za godzinę. Ja teraz idę zrobić obiegówkę po pokojach, zobaczyć, czy zaczyna coś się ruszać. No jesteśmy w moim biurze. 19,5 stopnia. No i tutaj mamy grzejniczek wyciągnięty. Bo kiedyś ten strych miałby nie być strychem, ale już zaczyna się robić coraz cieplejsze. Na piąteczkę ustawione. A grzeje jest petarda. No słuchajcie, niestety. Ale taka ciekawostka jeszcze powiem na filmie. Mamy 2 października rozliczenie i od 2 października 2023 do 2 października 2024 zużyliśmy 1001 metrów sześciennych gazu. Także niewiele, no ale to nowe budownictwo dobrze zaizolowane. A za który dzisiaj? 29, tak? Za 2 dni, za 3 dni, bo 2 października zobaczymy, ile przez ten rok zużyliśmy gazu. Teoretycznie powinno być mniej, ze względu na to, że była słabsza zima. Ta pierwsza zima, jak mieszkaliśmy, tak dowaliło śniegu, że się w głowie nie mieści. A w zeszłym roku ile tego śniegu było? Tydzień i cały czas temperatury na plusie, także no zobaczymy, nie ma co wróżyć z fusów. Grzejniki się odpalają, podogłówka chodzi. Myślę, że trzeba dać mu z godzinkę na rozruch. No i zobaczymy, jak szybko temperatura podskoczy w całym domu w ciągu godziny. Temperatura, ciśnienie już zaczyna mocno wzrastać, jak widzicie, z jednego bara już mamy 1,5. No a tutaj mamy to moje zabezpieczenie dodatkowe, które robiłem sobie. Film możecie znaleźć na kanale. Może amatorskie, Ale niezależne w 100% od pieca. W skrócie powiem, jeżeli by coś się wydarzyło, no piec ma swoje zabezpieczenia, ale wiecie jak jest. Gdyby poszła tutaj jakaś turbo gorąca woda, coś by strzeliło, coś by zawiodło i przestało działać, to mamy czujnik temperatury i jeżeli osiąga tutaj 80 stopni Celsjusza, to piec z automatu wyłącza się, odłącza się po prostu, prąd gaśnie. Czy warto? Strzeżonego Pan Bóg strzeże. Mam nadzieję, że to nigdy nie będzie potrzebne, ale wiecie jak jest. Lepiej mieć dodatkowe jedno zabezpieczenie niż nie mieć tego zabezpieczenia. A tutaj jak? Coś się dzieje? Nic się nie dzieje. Czekamy, aż się podgrzeje chata.